Yo, elfy, tutaj Olga i moi drodzy, dzisiaj jest dzień, na który bardzo długo czekałam, ponieważ w końcu będziemy robić challenge z moim chłopakiem i będziemy co robić, kochanie?
Drugie ujęcie.
Będziemy nakładać makijaż i ja już się nie mogę doczekać, ponieważ również pozwoliłeś mi pomalować sobie paznokcie. Więc, o mój Boże, ja po prostu już się nie mogę doczekać, zobaczycie, będzie cudownie, będzie cudownie. Kocie, daj mi paznokcie.
Muszę.
Tak, musisz, zdecydowałeś się, cicho bądź.
Muszę.
Mogę ci tylko zrobić na jednej ręce, jak nie będziesz chciał na dwóch. Jak się maluje ludziom ręce innym, bo ja nie potrafię sama sobie malować rąk.
No to ty mi tu chcesz malować i...
Cicho!
Wiem, że jesteś profesjonalistką, wiesz?
Ja nigdy nie malowałam ludziom innym paznokci. A jak ja sobie nie potrafię pomalować, ale po prostu tak mega uroczo wyglądają pomalowane paznokcie u facetów, szczególnie właśnie w kolorze czarnym.
Czy to powinno być takie jak farba plakatowa?
Tak! Tak! Czarne zawsze są takie. To po prostu będzie trzeba... O Boże. Kilka warstw o Boże. Ale wiesz, to jest coś, co dodaje po prostu do vibe'u, prawda? Jesteś facetem, gdybyś sobie sam malował paznokcie, to może też byś nie był w tym taki dobry. Nie wiem, pewnie są absolutnie mężczyźni, którzy są o wiele lepsi w tym wszystkim ode mnie. Cicho bądź, to ładnie wyjdzie, zobaczysz. Obiecuję ci to. Tylko rozluźnij dłonie.
Ja się stresuję!
Rozluźnij, czemu? Czego się stresujesz? Przecież to można zrobić.
<laughs> Co jak co, ale jako specjalista od wszystkiego stwierdzam, że to wygląda, jakbyś mi to markerem malowała.
Dawaj. Bo może lakier jest słaby, no co ja ci poradzę, ja zawsze tym maluję, tylko że ja jej maluję dwie warstwy, okej? Poza tym, biorąc pod uwagę, hej, czuję się, jakbym miała siostrę. Ja mam siostrę, one się nie chciały ze mną bawić, bo były ode mnie 10 lat starsze i po prostu sobie nie mogę wyobrazić, jakby to byłoby cudownie, gdybyśmy po prostu byli rodzeństwem i ty byś moją siostrą i moglibyśmy sobie robić taki, wiesz...
Rodzeństwem. Sweet Home Alabama.
Cicho! Czujesz się zrelaksowany?
No. Zimno mi w paznokcie.
Nigdy nikt nie malował ci paznokci?
Nie.
Ale wiesz co, teraz jest taka nowa moda, że właśnie mężczyźni też sobie malują i to wygląda tak super, tak uroczo, totalnie po prostu, o Jezu. O Jezu, dobrze, nie ma zbliżenia teraz. Nic nie widziała, o Boże. Okazuje się, że jestem tak samo beznadziejna w malowaniu paznokci swoich jak czyichś, ale to zmywacz jest do tego wszystkiego, da się ogarnąć. Patrz, czy teraz wygląda jak farba?
No już mniej.
No. Tadam! Proszę Ciebie bardzo, wydaje mi się, że już skończyłam, tylko trochę się zabrudziłam, Ciebie też. I no, nie marudź, to zaraz wyschnie i ja to umyję zmywaczem.
I am disgusted.
Wygląda to...
Jezu, jak hot, o mój Boże, czekaj, jeszcze to
Te krawędzie paznokcia jakie...
Nie ekspozuj mnie tak bardzo.
Jak
Przestań! Nie ekspozuj czoklet!
Kochanie, czy mógłbyś mi obiecać, że naprawdę nie wsadzisz tej łapy nigdzie teraz?
To znaczy?
No bo się...
Jakbym się chciał tak podrapać trochę.
Nie, to zrobię to ja, moimi paluchami.
A jakbym się chciał jakoś...
Nie, nie próbuj nawet, nawet nie wiesz, jaki to jest po prostu ból, kiedy idziesz po prostu do snu i myślisz, że twoje paznokcie już są suche, a nie są i się budzisz po prostu z takimi odbitymi rzeczami. Więc, kochanie, ty sobie tutaj, proszę bardzo, się zrelaksuj.
A mogę obgryzać?
Nie, kochanie, to jest salon piękności u Olgi. Salon piękności Olga, nie Basia, nie Karyna, tylko Olga. Proszę bardzo, czy czujesz się zrelaksowany?
Czuję się przerażony, chcę uciekać.
Cicho.
Mam potrzebę uciekania.
I podobają ci się, wybrałam specjalnie dla ciebie. Zobaczcie, jakie urocze ostatnio kupiłam w Chińczyku. I zrobimy to. Wybacz mi.
A, nic nie widzę. Nie, dobra, widzę.
I czy mogę ci tak delikatnie podpiąć włoski? Tak delikatnie, tylko delikatnie. O Boże, już wyglądasz jak ja.
Teraz widzą moje czoło.
Cicho, twoje czoło jest ładne. Hej, co mieliśmy robić? Mieliśmy czuć spokój.
Czuję spokój, jest w porządku. Wszystko jest wow, relaks.
Cudownie. Słuchajcie, moi drodzy, ja ogólnie używam bardzo jasnego podkładu i muszę sobie zamawiać z Korei, bo po prostu w Polsce czasami są za ciemne, ale jako że ostatnio kupiłam taki, który przez przypadek był właśnie za ciemny, to użyję go na tobie, bo wydaje mi się, że jesteś troszeczkę chyba ciemniejszy ode mnie.
Ciemniejszy.
<laughs> Patrz, ale patrz, jakie masz czoło teraz ładne. Widzisz? Takie jednolite, nie?
Jak filtr na Instagramie jakiś.
No, ale poczekaj, bo ja w ogóle nie powiedziałam nikomu, jaka jest moja dzisiejsza wizja na czokleta. Na początku chcę zrobić taki vibe trochę K-pop idola, jeżeli mi się uda, a potem przejdziemy w jakieś śmieszne igerle i tak dalej, ale na razie jakby chcę włożyć w to całe moje serce i naprawdę coś tak ładnego ci zrobić, wiesz? Takiego, że mógłbyś na to popatrzeć i pomyśleć sobie, ej, ten make-up nie jest wcale taki zły. No patrz, no patrz, porównaj sobie twoją twarz bez twojej twarzy, no. No, no hit totalny, jest jak ładnie. Trochę ja za jasno jednak, jak to jest możliwe? To jest ten ciemniejszy podkład, który już na mnie był za ciemny.
Będziesz mi wąsy malował.
Nie, bo tutaj masz trochę... Masz tutaj trochę tego skóry. Teraz, skarby, używamy korektora pod oczy, bo chociaż czoklet nie ma zbyt dużo, proszę bardzo, jakichś cieni, ale zawsze to tak rozjaśni. Nie bój się, nic nie zrobię. Nic nie zrobię, nie bój się. Tak delikatnie tylko tutaj i mogę ci troszeczkę pokorektować czerwień na twarzy. Czy chcesz? Tak? Tak, no to nałożymy.
Nie mam pojęcia, o czym do mnie mówisz, ale zgadzam się.
No żebyś nie miał takiej czasami ten, bo na przykład czoklet wydaje mi się, że ma taką cerę, można powiedzieć, naczynkową czy coś, bo za każdym razem jak wychodzi, to jest calusieńki czerwony, więc możemy to troszeczkę skorygować po prostu korektorem, żeby już taki czerwony nie był. Czy się zgadzasz, kochanie?
Nie wiem, to mi nie wleci do oka, bo czuję, że mi to do oka wkładasz.
Nie, skarbeczku, nie wleci ci. Nie, wkładam ci to pod oko, to po pierwsze, a po drugie radzisz sobie świetnie, naprawdę. Normalnie jak czempion jesteś, słuchaj. Patrz na to, czy nie wydaje ci się, że masz o wiele teraz mniej jakiejś czerwieni na buzi?
Nie wiem. O mój Boże, what the
Ładnie? To jest tylko podkład i korektor.
Czemu jestem taki biały? To nie, to aparat tak daje, prawda?
No bo to może być za jasny podkład dla ciebie, ale przemilczymy, to nic się nie dzieje, proszę Państwa, nic się nie dzieje. Następnie używamy tutaj, proszę bardzo, pudru, który był przez wiele tutaj, można powiedzieć, przygód.
Excuse me, what the fuck?
I nałożymy Ci teraz puder w najbardziej oleiste, nie czekaj, jak to się mówi, tłuste miejsce na twojej buzi.
Wytłumacz mi jedną rzecz.
Słucham?
Czym się różnią te wszystkie specyfiki od siebie? Bo wszystkie służą do nałożenia mi koloru na twarz.
Tak, już Ci mówię.
Więc dlaczego jedno jest po drugim jakby... Czemu nie możesz mi jednym zrobić tylko?
Już Ci mówię. Już Ci mówię. To, prawda? To jest podkład. I podkład ma Ci wyrównać koloryt twarzy. Czyli na przykład jak masz tutaj plamę bardziej czerwoną, a tutaj bardziej ciemną, to że cała twarz będzie w takim samym kolorze.
Okej.
Dobra, korektor jest taki, że w momencie, kiedy masz trochę zbyt mocno czerwony ten, na przykład czerwoną plamę, albo na przykład pod...
No to podkład nie miał mi tego zrobić?
Tak, ale podkład jest delikatny, bo jest na całą twarz, a ten korektor jest bardziej taki, wiesz, można od razu punkt zrobić, na przykład jak masz pryszcza i go sobie zakryć.
Okej. Okej.
Puder jest po to, żeby nie było po prostu tłustej twarzy, nie? Jak na przykład się świecisz, to możesz sobie pudrem o tak zrobić. Poczekaj, ja ci nawet zaraz pokażę. Jak się świecisz, to możesz sobie o tak zrobić, ha? I już się nie świecisz.
Okej.
Widzisz? Jak się na razie czujesz? To jest całkowicie baza, można powiedzieć. Naturalność, wspaniałe. Jak się, kochanie, czujesz?
Czuję, jakbym wyszedł z wanny wypełnionej kredą. Dosłownie, czuję, jakbym sobie takim talkiem w twarz sypnął i to mi siedzi na twarzy.
Kochani, normalnie w tym momencie zaczęłam sobie robić brwi, ale tak jak widzicie, czoklet ma brwi zwycięzcy, więc jedyne co bym mogła zrobić, to może delikatnie bym mu mogła je podciąć, ale no już kij.
Brwi zwycięzcy? Że brwi zwycięzcy, że ty mnie próbujesz obrazić, czy co?
Nie, właśnie, że masz ładne. Wiesz, ile dziewczyn chciało mieć takie brwi jak ty? Następnie, kochani, z moją bardzo wysłużoną paletką użyjemy takich najbardziej neutralnych cieni, żeby nie przesadzić, bo nie chcę czokoleta po prostu przerazić. Zamknij oczy, kochanie. Wiesz co, czuję się jak taka beauty influencerka normalnie. Ja nigdy taka nie będę, ponieważ ja się nie znam tak bardzo na makijażu jak te wszystkie dziewczyny. Ale teraz mówię, o mój Boże, teraz używamy jakiegoś pędzla, którego kupiliśmy 6 lat temu w Londynie. <laughs> Był umyty jak coś, żeby nie było, żeby nie było. I teraz, moi drodzy, nałożymy z tej paletki, którą kupiłam za 30 zł w Rossmannie, bo to była stara kolekcja, nałożymy ciemny, o ten, kochani, ten ciemnobrązowy tutaj ten, na koniec powieki, w ten sposób. O, o, o.
Po co?
Ponieważ To w takim razie daję ci kontur, no nie? Jak sam rysujesz, to dodajesz sobie kontur na postaci. A jako że zrobiliśmy twoją twarz, można powiedzieć taką kamienną, białą ścianą, to musimy teraz kontur.
Ale kontur to jest taki dookoła.
Cieniowanie, cieniowanie. Otwórz oczko. Otwórz.
Otwieram!
Dobra, i troszeczkę to pod... O! I teraz zrobimy taki mini eyeliner o tym ocieniem, ciemnobrązowym, żeby zrobić delikatną bardzo kreskę na oku. Kochanie, zamknij. Delikatną kreskę na oku. Dobra, i teraz drugą. I zaraz, ja wiem, że to wygląda źle, ale zaraz to zblendujemy, zobaczysz, będzie pięknie.
A ja tu nic nie widzę.
Kochanie, to są wszystko takie malutkie rzeczy, które poprawiają twój ogólny wygląd, prawda? I teraz możesz zamknąć oczy, żeby ci to zblendowała. Ej, dziewczyny, wy widzicie tutaj różnicę, nie? Jakby to nie jest to, że ja mu maluję autentycznie niczym po oku. Chcę, żeby to było ładnie wyglądało. Otwórz, kochanie. Pokaż się do mnie. No ładnie, no wygląda, no ładnie. I poczekaj, jako że wciąż jesteśmy w takim bardzo delikatny stage, mogłabym ci dodać jakiś taki, słuchajcie, bardzo jasny. Dodam mu na środek oka. Zamknij. I jak ci się podoba?
Wyglądam, jakbym był chory.
Nie, nie jesteś chory, ale słuchaj.
Blady i taki z czymś ciemnym pod oczami.
Czy ja wyglądam, jakbym była chora? Powiedz mi. Ja też jestem blada. Czy wyglądam, jakbym była chora?
No nie, bo ciebie to pasuje, a u mnie jakoś tak...
Wiesz co, jako że zrobimy po prostu pierwszy krok to jest zrobienie takiego makijażu delikatnego, żebyś się mógł oswoić, to zrobimy ci wielkie po prostu cheekbones jak ten, jak Chad, co ty na to?
Że niby jak.
Zrób tak. Poczekaj, widzisz już kontur na swojej buzi, widzisz, widzisz? I teraz spróbujemy ci skonturować trochę nosek. W ogóle używam tego takiego bronzera w jedną stronę, on jest taki bardzo delikatny. O, i w drugą. Kochanie, pokaż się, delikatnie usta. Dobrze, dobrze, o. Okej, rozmasz. To jest tylko i wyłącznie balsam do ust. I poczekaj, hop.
Wyglądam jak ziomek z K-popu.
Tak, wydaje mi się, że tak. A wy co myślicie? Znaczy, to okej, ja teraz, to jest ładny makijaż, ale jeszcze ci mogę cię skrzywdzić jeszcze. Co ty na to? Chcesz, żebym cię skrzywdziła?
Czemu miałabyś mnie krzywdzić?
Ponieważ mogłam cię zrobić jako e-girl. Chciałabyś... Boże, chcesz zrobić jako... Zróbmy cię jako e-girl, ale tak szybko, dobra? Dobra? Ale pokaż się ładnie, no. Zrób takie miny jak w K-popie. Popatrz tak ładnie w kamerę i tak wiesz.
Tak ponętnie.
No nie tak, o tak bardziej, wiesz, delikatnie rozluźnij usta, rozluźnij usta.
Aha.
Popatrz na przykład, wiesz, w tamtą stronę czy coś. Wink zrób do kamery, wink zrób do kamery. Nie w ten sposób, taki czoklet! Taki, że wiesz, taki...
A idź pan.
Nie umiem, no.
A idź pan, nie zostałbyś k-popowym idolem. Czoklet, czy cokolwiek ci się w ogóle podoba z tego makijażu? Czy coś byś znowu założył na siebie?
Fajnie, że mam taki sam kolor na całym tym.
Czyli podkład.
Tak.
I że się nie świecisz.
Tak.
Okej, to w takim razie czy możemy zrobić siebie i girla? Biorę to za tak. Słuchajcie, zrobimy taki mały speedrun. Użyję tych cieni, które zawsze używam. Taki o i taki o. I po prostu zrobimy ci wielki eyeliner i dużo różu, okej? Okej? W ogóle, czy to ta challenge nie powinien być taki, że ty się nie będziesz widział aż do końca?
Okej.
I będziesz miał takie wow, ale to super wygląda, czy coś?
A mogę nie otwierać oczu.
Nie? Będziesz płakał?
Nie, ale mam wrażenie, że mi to wkładasz do oka. Ach.
Nie, wkładam ci to obok oka, kochanie. Nie, jak boli, to nie robię.
Nie, po prostu dziwnie.
Boże, kochani, patrzcie, jaką jestem złą dziewczyną. Doprowadziłam mojego chłopaka do płaczu. Boże, drogi kochanie, nie płacz! Przepraszam. Kochani, muszę się tym podzielić. To jest najwspanialsza paletka, jaką kiedykolwiek używałam. Ja uwielbiam brokaty i po prostu każdy z tych brokatów jest fenomenalny. I użyjemy, myślę, że tego fioletowego na czoklecie. No patrzcie, czy to nie jest piękne? Jakby tak się...
Nic nie widzę.
No pięknie się błyszczy.
O, coś tam widać, ale...
Cudowny jest. Kochanie, teraz najgorsza część. Eyeliner.
Czyli? W sensie, wiem, ale co w tym najgorszego?
Kreski. Muszę zrobić je bardzo duże.
Okej, to znaczy, w sensie mam coś
Nie, będziesz musiał po prostu bardzo nie otwierać oczu. Co ty na to?
A to w nieotwieraniu oczu jestem dobry.
Wiesz, że ja kreski robię sobie od podstawówki? Ale na innym człowieku jakoś tak zawsze inaczej wyglądają.
Mhm.
Pokaż się do kamery, nie otwierając oczu.
Otworzyłem.
Czoklet! <laughs> Spróbuj otworzyć. Okej.
Wait.
Czekaj, nie, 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 stop, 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 jeszcze nie możesz, jeszcze nie możesz. Użyję mojej najstarszej paletki, jaką tylko istnieje, zresztą to widać, bo używam z niego czarnego, znaczy z niej czarnego i to będzie bardzo potrzebne tutaj. Otwórz, kochanie. Dobra, myślę, że eyeliner już jest zrobiony, ale nie możesz jeszcze patrzeć. Nie możesz jeszcze patrzeć. Pod oczy użyjemy takiego brokatu. Teraz czas na drugą najgorszą rzecz. Maskara. Kochanie, patrz się do góry, dobra? Patrz się do góry. Bardzo delikatnie ci ją nałożę. To jest ta kwestia, to jest ta kwestia, słuchajcie, że faceci mają tak piękne zawsze te rzęsy, że po prostu hit, a ja... Sklaksowałeś, a jak ja mam rzęsy, to są brzydkie. I się ksero zrobiło, będę musiała to poprawić. Musisz mieć cały czas do góry, kochanie. Sekundę musicie poczekać, muszę przynieść płyn micelarny, żeby to zmyć. Czas na policzki.
Co?
Nic, tak jakby znowu się zrobiło ksero. Nic, nic, ja poprawię, poprawię.
Ja nie rozumiem, jak robisz sobie jak masz makijaż, to nie możesz ruszać oczami?
Tak. Nie, to znaczy, może, nie wiem, to jest jakoś tak naturalnie mi przychodzi, no. A ty masz, wiesz co, ty masz coś takiego jak opadająca powieka. I to jest takie coś, że jak sobie nałożysz ładny cień na górę, to po prostu bardzo szybko go nie widać. Zresztą widać to tutaj.
Nie widać, bo jestem za daleko.
O, okej. To może w tym czasie, moi drodzy, w tym czasie, kiedy tutaj maskara będzie się suszyć, to my zrobimy usta. Co ty na to, kochanie?
Nie wiem, dlaczego na dziewczynach wygląda to ładnie, a ty wyglądasz, jakbyś sobie dżemem posmarował usta. Zacmoktaj. A więc dokończmy to, co zaczęliśmy, czyli róż. Wiesz, e-girle mają mnóstwo różu, prawda? I to jest ich taki no wiesz, taki no wiesz, o co chodzi, jak to się nazywa to słowo?
Nie mam pojęcia, nie widziałem żadnej e-girl w swoim życiu.
Ja?
Ja nie widziałem...
A ja?
Nie widziałem żadnej innej kobiety w swoim życiu oprócz gaenali.
I ostatni krok, kochani, nie może zabraknąć małego serduszka na policzku.
What?
No.
To jest tylko twoja rzecz.
Cicho. Oficjalnie pozwalam ci zobaczyć siebie w telefonie.
Wolę... O mój Boże.
Prawda? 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 Totalny e-girl. Totalny e-girl. Ej, a dlaczego ty ładnie wyglądasz? Dlaczego ty ładnie wyglądasz? O mój Boże, dlaczego ty ładnie... Weź sobie tę rączkę pomalowaną.
To może nie byłbym dobrą dziewczyną. Zdecydowanie nie byłbym dobrą dziewczyną. Poczekaj. O.
O mój Boże, jaka gamerka z ciebie! Co streamujesz, kochana, co streamujesz? Ej, dajcie suba! Zobaczcie, dajcie suba, dajcie donate'a, no zobaczcie, jaka jest... Ej, no super uroczo wyglądasz, no zobacz na siebie! No cute! No słodziak totalny! Nie pokazujmy ludziom tych paznokci, które ci zrobiłam, okej? <laughs> Ładne, ładne, mi się podobają. Co chcesz powiedzieć naszym elfom?
Subscribe to my OnlyFans!
Cicho!